Witam Was w trzydziestym siódmym odcinku podcastu Historie Biblijne. Dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić miastu Lachisz, które jest też czasem nazywane Lakisz. Była to forteca broniąca dostępu do Jerozolimy od strony Egiptu. Tak więc każde oblężenie Jerozolimy rozpoczynało się najczęściej właśnie od oblężenia Lachisz. Co ciekawe, historia tego miasta jest zapisana nie tylko w Biblii, ale także w dokumentach pozabiblijnych, w dokumentach świeckich. O tym mieście pisali Egipcjanie, później Asyryjczycy. Asyryjczycy zresztą nie tylko pisali, ale także narysowali, przedstawili obraz tego miasta otoczonego podwójnym murem. Później przyszli Babilończycy, co opisał prorok Jeremiasz, a jego relacje potwierdziły listy z Lachisz opisujące najazd Nabuchodonozora, króla Babilonu. Tak więc historia Lachisz opisana w Biblii jest potwierdzona przez źródła pozabiblijne. Zacznijmy jednak od początku. Lachisz to starożytne miasto leżące na drodze z Jerozolimy do Egiptu. To miasto leżało prawdopodobnie w miejscu, gdzie dzisiaj znajduje się miasto Tel Lachisz. W różnych tłumaczeniach Biblii słowo to może być oddane jako Lachisz lub Lakisz. Jest to bardzo starożytne miasto, w którym odnaleziono wiele rodzajów ceramiki, co wskazuje na długi okres zamieszkania w tym miejscu. Niestety niewiele wiemy, kto tam mieszkał w tym okresie najwcześniejszym. Na szczęście później mamy dokumenty, w których pojawia się nazwa tego miasta. Na przykład w dokumencie egipskim, który może być aż z piętnastego wieku przed naszą erą, jest wymienione miasto Rakisza. Historycy to miasto Rakisza utożsamiają właśnie z miastem Lakisz. Potem nazwa tego miasta pojawia się w korespondencji z Amarny. Jest to okres około tysiąc trzysta pięćdziesiąty rok przed naszą erą. Tamto miasto występuje pod nazwą Lakisza lub Lakisa. O listach z Amarny wspominałem już w kilku odcinkach. Kiedyś pewnie poświęcę im osobny odcinek. Niemniej już w odcinku dwudziestym dziewiątym wspominałem o tym, że mieszkańcy Szechem mieli problem z ludem Habiru. Te same problemy mieli właśnie mieszkańcy Lachisz. Pisali oni do władców w Egipcie, prosząc ich o pomoc. Czy ta pomoc przyszła, nie wiemy. Gdzieś około trzynastego wieku przed naszą erą to miasto zostało całkowicie zniszczone. Przypisuje się to atakowi tak zwanych ludów morza. Później to miasto odbudowano. Według archeologów mogło tam mieszkać około siedmiu tysięcy mieszkańców. Było to naprawdę dużo. Aby dać wam jakieś porównanie, to przypomnę, że w średniowieczu w Londynie mieszkało około ośmiu tysięcy mieszkańców. Tak więc to starożytne Lachisz było gdzieś wielkości średniowiecznego Londynu. Ale gdzie Lachisz pojawia się pierwszy raz w Biblii?
Księga Jozuego opisuje zdobycie Jerycha i Aj. W dziewiątym rozdziale czytamy o tym, jak kolejne miasto, Gibeon, poddało się Izraelitom. Dowiadując się o tym, król Jerozolimy zwołał czterech innych królów, aby razem wspólnie zaatakowali Gibeon. Tak więc pięciu kananejskich królów ruszyło na Gibeon. Był wśród nich oczywiście król Jerozolimy, ale także król Lachisz. Gibeonici przywołali Jozuego na pomoc, a ten pokonał tych pięciu królów. W Jozuego, dziesiąty rozdział, trzydziesty drugi werset czytamy: Wydał Pan Lachisz w ręce Izraela. Zdobył je drugiego dnia i wytracił ostrzem miecza wszystkich, którzy tam żyli. Archeolodzy znaleźli tam warstwę popiołu i niektórzy właśnie przypisywali to temu zniszczeniu przez Izrael. Warto jednak przypomnieć, że Biblia nic nie mówi o spaleniu Lachisz. Tak więc te popioły prawdopodobnie pochodzą z poprzedniego zniszczenia. Być może właśnie tego zniszczenia przez atak ludów morza. Ale gdzie znajdowało się Lachisz? Lachisz znajdowało się na nizinie. Czytamy o tym na przykład w Jozuego, rozdziale piętnastym. Słowo, które w wielu Bibliach przetłumaczono na nizina, w oryginale brzmi szefela. Na przykład w Jozuego piętnasty rozdział, trzydziesty trzeci werset mówi na nizinie i potem wymienia miasta. W oryginale jest tam właśnie to słowo szefela. Zobaczcie może, jak w waszej Biblii przetłumaczono to słowo. Zobaczcie Jozuego piętnaście trzydzieści trzy. Czy przetłumaczenie tego słowa na nizina jest błędne? Niekoniecznie. Chociaż Szefela w zasadzie była wyżyną, szczególnie jeżeli porównamy ją z równiną nadmorską. Na północy jednak od Szefeli był masyw górski i dlatego o Szefeli mówi się jako o nizinie, o nizinie w porównaniu z tymi górami. Tak naprawdę Szefela to takie niskie góry na południe od Jerozolimy. I właśnie tam leżało miasto Lachisz. Nie wiemy, co się działo z tym miastem podczas pierwszych królów, ale wiemy, że po Salomonie w Judzie zaczął panować Rehoboam. W drugiej Kronik, jedenasty rozdział, werset dziewiąty czytamy, że umocnił między innymi miasto Lakisz. Czy to mu pomogło? W drugiej Kronik, dwunasty rozdział, werset drugi czytamy: W piątym roku panowania Rehoboama zdarzyło się, że Szyszak, król egipski, najechał na Jeruzalem. Szyszak, czyli prawdopodobnie faraon Szeszonk, najechał na Jerozolimę. Przypominam jednak, że Lachisz znajdowało się na drodze, na drodze z Jerozolimy do Egiptu, albo w drugą stronę z Egiptu do Jerozolimy. Tak więc zdobycie Jerozolimy oznaczało, że wcześniej faraon Szyszak zdobył Lachisz. Później oczywiście to miasto odbudowano i ponownie stało się potężną twierdzą.
W siedemset trzydziestym drugim roku przed naszą erą Lachisz oblegał król Asyrii Sancheryb. Jak wyglądała sytuacja, wyjawia nam druga Księga Królów, osiemnasty rozdział, werset czternasty. Wtedy król judzki Hiskiasz posłał do króla asyryjskiego do Lachisz takie oświadczenie: Zgrzeszyłem, lecz odstąp ode mnie, a ja przyjmę na siebie wszystko, co na mnie nałożysz. I nałożył król asyryjski na Hiskiasza, króla judzkiego, haracz w wysokości trzystu talentów srebra i trzydziestu talentów złota. Zauważmy, że ten werset mówi, że król Asyrii oblegał Lachisz, wielkie miasto na drodze do Jerozolimy. Zdobycie tego miasta to była kwestia czasu. Tak więc król Hiskiasz, w innych przekładach Ezechiasz, postanowił zapłacić mu, postanowił dać mu haracz w postaci srebra i złota. Dlaczego tak zrobił? Wiedział, że jeżeli Lachisz zostanie zdobyte, później wojska asyryjskie poszłyby na Jerozolimę. Tak więc Hiskiasz prosił o pokój i zapłacił daninę Sancherybowi. Ktoś jednak mógłby zapytać, czemu jednak król Asyrii nie poszedł od razu na Jerozolimę? Jak może pamiętacie z odcinka trzydziestego szóstego, który poświęciłem Etiopii, w tym okresie w Egipcie rządzili czarni faraonowie i właśnie oni ruszyli na pomoc Judzie. W kolejnym rozdziale drugiej Księgi Królów, konkretnie w dziewiętnastym rozdziale, wersecie dziewiątym czytamy: Na wiadomość o Tyrchace, królu etiopskim, która brzmiała: Oto wyruszył, aby walczyć z tobą. Ponownie więc wysłał posłów do Hiskiasza z takim poleceniem. Król Asyrii dalej jest właśnie pod Lachisz, on dalej koresponduje z Ezechiaszem, mimo tego, że dostał tą daninę, dalej chce, żeby Ezechiasz się poddał. Na pomoc Ezechiaszowi, na pomoc Judzie idą, idą właśnie Egipcjanie pod wodzą czarnego faraona y, Tyrchaki. Przypominam, że Lachisz leżało na drodze z Jerozolimy do Egiptu. Asyryjczycy oblegali Lachisz, a Ezechiasz był zamknięty w Jerozolimie. Na pomoc przyszli mu właśnie ci Egipcjanie i Etiopczycy. Niestety dla Żydów zostali oni pokonani przez Asyryjczyków, a później Lachisz padło. Jak je zdobyto? Archeolodzy znaleźli ślady świadczące o tym, że Asyryjczycy zbudowali rampę na wysokości murów. Umożliwiła im ona szturm miasta, bo żołnierze mogli od razu wbiec na mury z tej rampy. Archeologowie znaleźli też jaskinię, w której znajdowało się jakieś tysiąc pięćset czaszek. Jest to jeden z tych momentów w historii, który jest zarówno opisany w Biblii, jak i w asyryjskich dokumentach, jak również potwierdzają to wykopaliska archeologiczne. Asyryjczycy nie tylko opisali zdobycie tego miasta Lachisz, ale także wykonali płaskorzeźby. Można je oglądać w Muzeum Brytyjskim. Ale jaki los czekał pokonanych mieszkańców tego miasta?
Asyryjczycy byli znani z okrucieństwa. Pamiętajcie jednak, że to, co my dzisiaj określamy jako okrutne, w tamtych czasach było na porządku dziennym. Czasami zdarza się, że jacyś ludzie czytają Biblię i zauważają, że tam działy się bardzo okrutne rzeczy. Tak więc dla tamtych ludzi, którzy dla nas są okrutni, Asyryjczycy byli znani z okrucieństwa. Tak więc wśród tamtych ludów, które my może byśmy określili wszystkie jako okrutne, Asyryjczycy się wyróżniali właśnie tym. Byli znani z okrucieństwa, oni byli jeszcze okrutniejsi niż wszyscy inni, niż wszystkie inne narody. Zdobycie miasta w tamtych czasach, wymordowanie wszystkich mężczyzn i wzięcie kobiet do niewoli było wtedy czymś normalnym. I wśród narodów, które robiły takie rzeczy, Asyryjczycy się wyróżniali i byli uważani za okrutnych. Oni nie tylko mordowali, ale oni to robili w bardzo okrutny sposób, torturowali ludzi. Dlaczego tak robili? Zdobywanie kolejnych miast było czynnością trudną i wymagało czasu. Tak więc jako przykład dla kolejnych miast torturowano mieszkańców miast, które stawiały opór. Tak więc po zdobyciu Lachisz wymordowano w okrutny sposób przywódców, a ludność uprowadzono do Asyrii. Być może później właśnie ci uprowadzeni z Lachisz Izraelici zrobili płaskorzeźby w pałacu Sancheriba w Niniwie. W tym pałacu Sancheriba, który odkopano w Niniwie, znaleziono płaskorzeźby przedstawiające Lachisz. Widać tam, że miasto było otoczone podwójnym murem z wieżami, a na pobliskich wzgórzach były palmy i figowce. Na tych płaskorzeźbach jest też scena przedstawiająca Sancheriba odbierającego łupy. Jest tam też tekst. Sancheryb, król świata, władca Asyrii, zasiada na tronie i dokonuje przeglądu łupów z Lakisu. Asyryjczycy zdobyli Lachisz, ale nie udało im się zdobyć Jerozolimy. Dlaczego tak się stało? Biblia oczywiście przedstawia religijne powody. Jednym z nich jest to, co napisał jeden prorok biblijny. W Micheasza pierwszy rozdział trzynasty werset czytamy. Zaprzęgajcie rumaki do rydwanów, mieszkańcy Lachiszu. Ono było początkiem grzechu córki syjońskiej, gdyż u ciebie znaleziono przestępstwa Izraela. Tak więc Biblia przedstawia tą historię w ten sposób, że Jerozolima została obroniona przez Boga, ale Lachisz nie. Dlaczego? Wygląda na to, że w Lachisz rozpoczęło się jakieś bałwochwalstwo, które rozprzestrzeniło się później na cały Izrael. Ten werset mówi: ono było początkiem grzechu, to coś, co się tam wydarzyło w Lachisz. Ale jest też drugie wytłumaczenie. Ten fragment mówi także o zaprzęganiu rumaków. Biblia zakazywała kupowania koni i polegania na nich, a robił to na przykład król Salomon i później inni królowie po nim. Być może ten werset jest to sarkazm, czyli coś w rodzaju: nie ufaliście Bogu, ale koniom, to teraz zaprzęgajcie rumaki do rydwanów, niech one was uratują. Być może tak należy rozumieć ten werset.
W każdym razie Asyryjczycy zdobyli Lachisz i nawet zrobili płaskorzeźbę przedstawiającą to zdobycie. Jakieś sto lat później przyszli Babilończycy i ponownie, chcąc zdobyć Jerozolimę, oblegali najpierw Lachisz. Wskazuje to na to, że Lachisz naprawdę było taką twierdzą zabezpieczającą Jerozolimę. Prorok Jeremiasz przebywał wtedy w Jerozolimie i tak napisał. Podczas gdy wojsko króla babilońskiego walczyło przeciwko Jeruzalemowi i wszystkim pozostałym miastom judzkim, przeciwko Lachiszowi i przeciwko Azece, ale bowiem tylko te pozostały wśród warownych grodów Judy. Czytamy o tym Jeremiasza, trzydziesty czwarty rozdział, werset siódmy. Wynika z tego, że w tamtym momencie Nabuchodonozor, król babiloński, zdobył już wszystkie miasta. Pozostały jedynie trzy: Jerozolima, Lachisz i Azeka. To oblężenie opisuje nie tylko Biblia, ale także tak zwane listy z Lachisz. Jak one to opisują? Wyobraźcie sobie taką sytuację. Asyryjczycy zdobyli już wszystkie miasta poza tymi trzema: Jerozolimą, Lachisz i Azeką. Wy jesteście dowódcą obrony Lachisz i dostajecie taki list. Niech Jahwe sprawi, że mój Pan wysłucha jeszcze dziś dobrej nowiny. Zgodnie z tym wszystkim, co posłał mój Pan, tak uczynił twój sługa. Napisałem na zwoju wszystko, tak jak posłałeś do mnie. Jeśli chodzi o Beit Ha-Rapid, w sprawie którego posłał Pan mój, nie mam tam nikogo. Co do Semakajach, wziął go Szemajach i wyślę go do miasta. Potem następują dwa urwane zdania. Twój sługa jeszcze nie, tutaj urwane, a dopiero po powrocie rano, ponownie urwane. Dalej następują takie złe wieści. Mój Pan wie, że znaki Lachisz obserwujemy zgodnie ze wszystkimi sygnałami, które dał Pan mój, gdyż nie widzimy Azeki. Listy z Lachisz są zapisane na skorupach. Znaleziono je w miejscu, gdzie była kiedyś brama tego miasta. Dlatego właśnie nazywa się je listami z Lachisz. Jakiś dowódca wysłał zwiadowców, którzy mu donieśli, że wciąż widzą znaki z tego miasta, czyli z Lachisz, ale nie widzą już znaków z Azeki. Wynika z tego, że Azeka w tamtym momencie już padła. Niedługo później miało paść i samo Lachisz, a później także Jerozolima. Potem przez dziesięciolecia niewoli babilońskiej Lachisz i cała Juda były niezamieszkane.
W Nehemiasza, jedenasty rozdział, werset trzydziesty czytamy o Żydach, którzy powrócili z niewoli babilońskiej. W Lachisz i na jego polach, w Azece i w jej okolicznych siołach rozłożyli się więc ze swoimi siedzibami. Zarówno Lachisz, jak i Azeka ponownie zostały zaludnione. W tym okresie panowania perskiego w Lachisz zbudowano świątynię. Ponieważ jej wejście jest skierowane na wschód, archeolodzy nazywają ją świątynią Słońca. Czy zbudowali ją Żydzi, czy Persowie, to trudno powiedzieć. Na pewno ta świątynia została zniszczona później, gdy nad tym regionem zaczęli panować Grecy. Wykopaliska w tym miejscu odkryły siedem warstw ruin. Najstarsza, siódma warstwa przedstawia okres panowania Egipcjan nad Kanaanem. Warstwa szósta wyjawia zniszczenia, które przypisuje się najazdowi tak zwanych ludów morza. Warstwa piąta to zniszczenie Lachisz przez faraona Sziszaka. Warstwa czwarta to odbudowa miasta z dwoma murami. Warstwa trzecia to zniszczenie przez Asyryjczyków. Warstwa druga to zniszczenie miasta przez Babilończyków. I z tego okresu pochodzą zapewne właśnie listy z Lachisz. Warstwa pierwsza to okres panowania perskiego. I tutaj właśnie pojawia się świątynia Słońca. Tamto miasto i te ruiny z tej warstwy pierwszej prawdopodobnie zniszczył Aleksander Wielki. Te siedem warstw powstało w ten sposób, że było miasto, zostało zniszczone i na ruinach ktoś budował kolejne miasto. I w ten sposób mamy jakby takich siedem warstw. Te warstwy odkryli archeolodzy, którzy pracowali tutaj w dwudziestym wieku. Jak zwykle przypominam, że niektóre informacje są oparte na domysłach. Niemniej historia Lachisz jest dość dobrze znana, choćby z tego powodu, że mamy dużo pozabiblijnych materiałów i te pozabiblijne materiały potwierdzają to sprawozdanie z Pisma Świętego. Najstarsze dokumenty egipskie mówią nam o najazdach ludów morza i to prawdopodobnie właśnie te ludy morza zniszczyły pierwszy raz to miasto. Później czytamy w Biblii, że Izraelici podbili to miasto w czasach Jozuego. Stracili je jednak przynajmniej trzy razy. Zdobywali to miasto Egipcjanie, Asyryjczycy, a także Babilończycy. Później w tym mieście prawdopodobnie Persowie zbudowali świątynię Słońca, a potem zniszczył je Aleksander Wielki. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie do końca. Napiszcie mi w komentarzach, co Wy myślicie o listach z Lachisz i o innych dokumentach, które opisują historię tego ciekawego miasta. Może macie jakiś pomysł na to, co mogłoby być w następnych odcinkach tego podcastu Historie Biblijne. Ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia niedługo w kolejnym odcinku.